Przepraszam, wy dziewczyny ze Szczecina jesteście, mogę zadać pytanko? Poczekajcie chwileczkę. Akurat dobrze, że, że jesteście we trzy. Wy nie macie może ochoty na palcówkę?
Ja pierdolę.
<laughs> To jest kiełbasa, nie? To ona to wiadomo. <laughs> To też jest dobre. Ale to mamy kiełbasę, wiecie, o co chodzi, nie?
No dobra,
A ludzie nie wiedzą. Panie były pięknie oburzone. Panie były pięknie oburzone, a to jest, to jest zwykła kiełbasa. Brak wiedzy, przepraszam.
Ale ja powiedziałam potem koleżankom, że to o to chodzi chyba.
Ale to jest brak wiedzy, przepraszam, to nie jest z mojej strony, nic się nie stało. To jest wszystko pań brak wiedzy. Teraz edukacja jest, proszę bardzo, palcówka. Proszę bardzo na spojrzenie, dowód jest, jest, proszę bardzo.
Ja już wiedziałam.
Miłego dnia życzę.
Dziękuję wzajemnie.